Witam. Piotr z tej strony jest w miejscowości Surzyki Małe. Wiozę Bergmanna. Rozrzutnik. I tu był jeden wjazd, to chyba będzie następny. Dzień dobry.
Dobry.
Dobrze, trafiłem?
Tak, dobrze.
Tam widzę, wcześniej była brama, ale mówię zamknięte, to by...
Tam to nie, tam jest ferma.
Yy, tak jak teraz, nie będę przeszkadzał, tak?
Indyki.
Do rozładunku.
A nie wiem, jak to tam, jak, jak oni to wstawiali, czym?
No traktorem trzeba będzie ściągnąć. Przodem tu odjeżdżam samochodem. No i poczekaj.
Tak, się podjedzie i no to tym ociągniemy.
Tak jest. Kulowy zaczep.
Mamy.
No to pasuje. Więc co, na pewno powrót trzeba będzie podłączyć i
Powrót to znaczy to gruby?
ten gruby. I
Gruby musi być powrót jeszcze! Marcin! Ten gruby powrót jeszcze umyj!
a
Powrót! Czy nie masz tu, w tym nie masz grubego powrotu? Miał być inny ciągnik, ale
jak macie oryginalne wyjścia, to powinno pasować, chyba że macie poprzerabiane coś tam.
e, znaczy w jednym było, nie wiem, ale miał być inny ciągnik, albo jechał z trasu, cholera. To daleko.
Koparki Lovol. Klucz do sukcesu. Mniejszy rozmiar, większe możliwości.
Nie, przewody idą tutaj. Te dwa, bo tu jest sekunda zawór i to są te na wierzchu. Te i te dwa. Te dwa.
No i to właśnie tylko nam o to chodziło.
Tu z wierzchu. I teraz tylko trzeba tutaj, bo tu...
Kwestia, gdzie idą, nie?
No właśnie, bo tu jest później zagmatwane.
Żeby to było cholera w tym, jak...
Ale tu masz rysunek. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu masz koła, czyli ośki podnoszone.
A, jest na tych?
No, czyli dobrze ten.
Czerwone.
Mhm. No, to też są ośki.
Śmiało.
Cofaj siusiak, kurwa.
Śmiało, Marcinku. Bo to jest twój. Dawaj. Tu nie chcę być.
Jeżdżaj, tam nie ma czasu na pierdoły.
Tutaj sprzęt na pełnym wypasie jest. Widzę. Wy zamawialiście z szefem czy sam szef?
Co my tu? Szefunie.
Szefunia. E, tutaj masz, widzę centralkę,
No, już szybko nikt nie wsiądzie na niego.
burtę hydrauliczną, także
No, no, to do muzeum idzie. A stawiamy za kurwa za szkło.
Ja, nic nie będzie rzucane, kurwa.
tak,
Flaków nakupował, karton będziemy flakować tylko.
tak będzie oszczędzany sprzęt.
<laughs> O, Marcinek już jest w żywiole. Teraz ładowarki byliśmy łychę i ładujemy
Dokręć koło po przejechaniu pięćdziesięciu kilometrów. Po następnych stu pięćdziesięciu, po następnych czterystu.
ile ten, ile mieści te. Trzeba załadować teraz go, tym ciężkim. <laughs>
Wirem za nim.
Żwirem.
Zaraz tego wapna dostanie go wpierdoli na moment.
Ale wiesz co, ten zaczep by musiał być niżej. Niech podjedzie. Właściwie wiesz co, zrobimy.
Niżej już nie damy rady.
Ale on sobie na stopce podniesie, opuści.
Tak. Tak. Niżej już nie możemy.
Nie, nie za bardzo, bo z tyłu jest zderzak. pięć centymetrów do tego, do balkonu. Czekaj, weźmiemy tutaj te kołki, żeby jak najniżej było.
No.
Chyba że, nie, chyba że podniesiemy na osi po prostu, jak podłączymy wszystkie przewody.
No, to będziemy musieli.
No to zrobimy tak, dobra jest. Podniesiemy go na tym, na osiach.
No naprawdę, już niżej tutaj nie zejdzie na tym akurat.
No to dobra, no to będziemy kombinować tak. No to dawaj.
Olku! To jest ten!
Teraz tylko podnieść to.
Najważniejszy.
Majster, zostaw to lawetę, możesz jechać.
Tak?
Ona mi się przyda do koparki.
<laughs> No ale bez tamtej części nic nie zrobisz.
No, on mówi, że była idealna.
Dam, dam sobie radę, nie martw się.
Co przy samochodzie. Troszkę w prawo.
Dłużej go nie da rady?
Nie, to jest...
No, no i dobra.
To się
Dobra, i teraz prosto.
Nie da rady na to.
Czemu?
Bo sztywny jest tyle.
Ale nie, podniesiemy te na osiach, to jest całe.
A.
Na hydraulice. Okej, stop, stop, stop.
Bez komputera pójdzie?
No.
No i dobra, to takie pewnie się znać.
Wszystko się nagrywa tak.
Nie wiem, nie? A ty pozwoliłeś ponoć.
Nie.
Może się zgodziłeś.
No, zgodziłeś się.
No. To co?
Wytnij się.
A majster powiedział, że wytnie.
Yy, czekaj, czekaj, nie, zerwię to łapami. I poszło.
No i tam coś nie jest. Ale do koparki byśmy mieli dobrą, nie?
MultiOne, lider w ładowarkach przegubowych. Mini ładowarka, która zastąpi kilka osób naraz.
No, siadaj, siadaj.
Okej.
Ty.
Tu widzę mu zawór zamkłeś, tak? Na ten stopę.
Co?
Zawór mu zamkłeś.
Tak.
Zawór zamknięty na stopę, może trzeba gdzieś obchodzić drugi, żeby to dalej.
Nie no, dobrze jest teraz, jak tam gdzieś sobie zaparkujecie, to... Tylko... Jak tu macie? Upominek od firmy.
O, o, o!
I smarownica.
Ja pierdolę, a na cóż to trzeba wydać?
No w sklepie.